Witamy widzów Oskara i naszych. Kręcimy filmik z Petem, w lasku trochę, ale tak dzisiaj wieje, że jest masakra. No ale zobaczymy, może coś wykopiemy. Do pierwszego dołka pozdrawiamy wszystkich. I Natalia wygrała konkurs na pierwszą monetkę, którą znalazła. My pierwsza przed nami. Zobaczymy, co tu ma znalazła. Ty, to coś jest starego. Coś starego, nie? Stara monetka jakaś.
Stara, stara.
To nie jest ten Juliana, starsza jakaś.
Mhm. Ale coś jest. A to czekaj, coś jest. Już ci mówię. Co tu jest? Podświeć trochę. To jest jakiś... Nie muszę światło mieć. Mój telefon gdzie jest?
Ale miedziak. No i mam chyba ja monetkę, tak coś widziałem, jakiegoś moniaka gdzieś tu. O, tu gdzieś coś się błyszczało. Tak jest. Co to mamy?
Mamy monetkę.
Mamy monetkę. 20 centów.
No.
Rocznik 2002. Pozdrawiamy. Do następnego, ale to będzie chwilowo, bo tu Natalia ma też sygnał już. Taki sam podobny. Zaraz będziemy kopać do następnego sygnału. No i szukamy tutaj Natalii dołek. Mój był, pokaż Natalia, tutaj.
Tutaj.
A Natalii tutaj. I też jest fajny sygnał.
A mój tu.
Weź stań z tamtej strony, Natalko, i będziesz nagrywać.
Mhm.
A ja będę szukał, tak?
Mhm.
O!
Chyba monetka.
<laughs> Monetkę masz.
No, monetka.
Tak samo, poczekaj, też 20 centów.
No i? Mhm.
Komuś się posypało.
Mhm.
No i rocznik
Rocznik jaki? 2002.
2002. Też 20 centów. No pięknie.
Heps.
Do następnego. I mamy następny jakiegoś miedziaka tu.
O, mamy? O, znalazłam! No i to jest. Co to jest? Mamy takiego pieniążka. A co to jest za pieniążek?
No pokaż, tato go poczyści. Jak tu mamy? 1 cent Julianę z
1 cent. Juliana.
1967.
O, no to dawno.
Pozdrawiamy 67. Ten to naprawdę w ładnym stanie wyszedł.
I?
Cencik. No piękny, piękny. Dobra, do następnego. <laughs> A Natalia tutaj piękny guziczek jakiś znalazła.
Jeszcze z materiałem.
Konięczynkę z materiałem jeszcze. Zobaczcie, pokaż tu. Tu jeszcze kawałek materiału.
No.
A tu taka ładna konięczynka, nie wiem właśnie, albo aluminiak, bo lekki, ale on był cały taki w materiale chyba owinięty. I z Nie, to nie jest konięczynka, albo to są dziurki normalnie tak.
Chyba tak.
Po materiale, no ale fajny fant. No, pięknie Laluś, do następnego.
Następnego.
No i mamy monetkę też, tak samo malutką jakąś, taką samą chyba jak Natalia.
Uwaga, piesek do siebie idzie.
Coś malutka. Halo. No 1 cent stary. <laughs> Tak mi się wydaje. No tak, 1 cent. To mamy tu Juliany. Ale który rok nie widzę. No fajnie, do następnego. Lecimy dalej. A teraz wujek Jarek się zamienił z Angeliką na sprzęta. I Angelika wyparpała 3 eurusy. Dwójeczka.
Pierwsza zdobycz.
Tak. Każdy pierwszy ma to lepsze szczęście, nie, Jarek? Który to rok będzie ta dwójeczka? Ciężko. Ma już, no ale widać dwójeczkę. Który rok? Tu jest. O, tu widać, widać. Zaraz przeczytamy.
No to wuja.
2011.
Papa.
2011.
Wow.
Wow.
A tu poczekaj, czekaj.
<laughs>
<laughs> 2002. Z drugiej strony, z
Odi.
Ja nie ten, nigdy.
drugiej. Tutaj to twoja rączka mała, gdzie jest?
Tu jest ta rączka.
Tu. O, ślicznie.
Daj.
Przybij tutaj żółwika wujkowi.
Daj do Nata daj.
Żółwik. No i dobra. Do następnego. A Natalia, o, jeszcze z kolczyka jakiego znalazła.
Kule.
Wow, czubek od naboju.
No.
No pięknie. Do następnego. A tu znaleźliśmy jakąś zawieszkę.
Jakiegoś pieska może?
Yoshi?
No.
Yoshi i numer telefonu z tyłu nawet jest, pokaż.
Numer telefonu. Tutaj.
No.
I tu.
No. No świetnie. Dobra, do następnego.
Do następnego.
<laughs> Moja corunia. Znowu coś wykopała pięknego, to jak sreberko podobne, z jakimiś kamyczkami. To jakby jakaś zapineczka była. Pokaż to.
Mhm.
Tu.
Takie dosyć ciężkie, to chyba sreberko. Później na podsumowaniu, jak wyczyścimy, to zobaczymy, co tam moja córuś wynalazła znowu, tak?
Mhm.
No, do następnego, tak?
Do następnego.
No, tereny mamy naprawdę piękne.
No.
Dużo, dużo lasu.
No.
Taki las piękny i fantów dużo też wychodzi, nie?
Tak.
No, Oksa. Do następnego. Natalia się tam skrabuje do góry, do góry, do góry i teraz będzie lecieć. Uuuu. A my tu mamy guziczek. Guziczek, guziczek. Taki, taki. Taki, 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 taki o.
Ładny.
Jakiś i z jakimiś tutaj. Coś tu jest napisane.
Jest ładny.
No, nie wiem. Dobrze, w tym samym miejscu następny guziczek jakiś. Tak jest. Tak ładnie bił jak na złoto. A co to jest? Zobaczcie. Albo to jest od dupa od dużej łuski jakiejś takiej większej. Czy to guzik? Nie wiem właśnie. Bo tu są te symbole, jakby były na łusce. I spłonka. Ale taka dziwna? No może i tak. Dobra. Fajny fancik do następnego. Panie na żywo. Natalia tam coś kopie. Jest jakiś sygnał. I gdzie?
Nie wiem.
Pokaż, Laluś. Tacie. Tu bardziej chyba.
Coś na razie nie słychać. Może. Ale ma piesek duży. No trzeba zobaczyć. Tutaj.
No idzie ten sygnał.
Gdzieś tu uciekł nam.
No weź swoim wykrywaczem przejedź.
Sygnał. A dobrze? Tak?
No tam gdzieś był.
Nie ma już.
A tu gdzieś?
Nie? Tu.
Tu jest? Tu chyba.
Gdzie?
Czubek jakiś, czy coś?
Gdzie?
No tu o.
Tu? A, tu. No i mamy, sprawdźmy.
Co to jest?
To jest jakiś
Co mamy?
Patyk.
Patyk żelazny.
Jaki żelazny.
No gdzie? Aluminiowy i dlatego tak ładnie biło.
A.
Zobacz.
No. Aha.
Ej, mamy kawałek rurki jakiejś aluminiowej.
No.
No, do następnego.
Do następnego.
Coś, Natalia, szukamy, bo coś był gdzieś, sygnał.
O, mamy.
I co mamy?
O, mamy monetkę.
Co mamy? Monetkę?
Monetkę. A którego roku?
A co to jest za monetka?
A nie wiem, jakaś ogromna.
Okrągła?
Ogromna.
Ogromna.
No, to jest 2 euro.
Tak? O, świetnie. No, mamy 2 euro jeszcze. Natalia z roku mówi, którego zaraz zobaczymy.
Nie widzę.
Tu będzie.
Ja za bardzo nie widzę.
2001. Pozdrawiamy. Do następnego. Natalia sobie tam siedzi. Na drzewku z wykrywaczem. Pięknie. Dobrze.
Patrzymy na drzewo.
Buziaczki.